Nowości od Tarmaca. Ale zanim je pokażę, zostawcie obserwację, żeby zawsze być na bieżąco i brać udział w każdym konkursie. Na start mamy zupełnie nowy model, czyli Toyota Soarer J Z Z trzydzieści w body Vertexa w białym kolorze. Następnie wpada Nissan Skyline R trzydzieści dwa White Body w barwach H K S i to w zestawie z kartami kolekcjonerskimi. Kolejnym mocnym akcentem jest Koenigsegg Regera w srebrnym metaliku z niebieskimi detalami, również w pakiecie z kartami. Potem mamy Mercedesa A M G G T Black Series w zielonym kolorze oraz żółte Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy generacji dziewięć dziewięć sześć, które powstało we współpracy z X O Models. Nie zabrakło też wyścigowych klimatów, czyli mamy tutaj McLarena M C L sześćdziesiąt z Grand Prix Australii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w barwach Oscara Piastriego, także w kolabo z X O. I na sam koniec Koenigsegg Agera R S w czarnym karbonie z czerwonymi akcentami. Model ten pojawia się też w specjalnej kolaboracji z marką Schuco. Premiera zapowiedziana jest na luty dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a wy standardowo w komentarzach dajcie znać, co sądzicie o tych modelach, no i obserwujcie, żeby zawsze być na bieżąco i brać udział w każdym konkursie.